Co to jest depresja?
Depresja to jest stan psychiczny, zaburzenie, choroba, tak mówiąc w skrócie, choroba natury psychicznej.
Generalnie rzecz biorąc, depresja się nie bierze odnikąd. Co to jest? Człowiek sam sobie nie może pomóc, wszystko go de facto denerwuje, ma myśli, kończy się to w ogóle myślami samobójczymi.
Depresją tak najogólniej nazywamy stan obniżenia nastroju, doświadczenia pewnego rodzaju melancholii, braku możliwości cieszenia się z życia. Ten stan nazywa się anhedonią, to jest taki stan, kiedy nie odczuwamy radości. I też bardzo charakterystyczne dla stanów depresyjnych jest to, że osoba doświadczająca depresji ma coraz mniej energii i wpływa to na taką wzmożoną męczliwość i taki kłopot w rozpoczynaniu i kontynuowaniu codziennych zadań.
Objawami są długotrwały smutek, niezadowolenie z życia, nadmierna senność.
Podstawowymi objawami depresji są obniżony nastrój, często towarzyszy temu uczucie takiego wolno płynącego, stałego lęku, połączone z uczuciem napięcia i takiego przeczucia, że może wydarzyć się coś złego, chociaż nie wiadomo do końca dlaczego, bo nie jest określona przyczyna. Charakterystyczna, jeżeli chodzi o objawy depresji, jest tak zwana triada poznawcza autorstwa Aarona Becka i dotyczy to występowania negatywnych przekonań dotyczących siebie samego, otoczenia, no i też przyszłości. Dodatkowo w obrazie klinicznym depresji mogą się pojawiać zaburzenia snu, czyli jeżeli mówimy zaburzenia, to w obie strony, zarówno nadmierna senność, jak i kłopot z zasypianiem, z utrzymaniem snu i poczucie, że sen jest nieefektywny, czyli budzenie się z takim uczuciem, że zupełnie ten sen niczego nie dał i nie udało się wypocząć. Dodatkowo mogą pojawiać się zaburzenia apetytu i tu też w obie strony albo nadmierny apetyt, albo jego brak. I depresji towarzyszyć może przekonanie o obniżone poczucie własnej wartości, obniżenie samooceny. Ponadto pojawiają się również myśli i tendencje samobójcze.
Jak twoim zdaniem można pomóc osobie chorej na depresję?
To jest bardzo ciężko de facto, bo to też nikt, no jeśli kogoś się zna dłużej i widać, że coś się z tą osobą dzieje, to też nie tak, że o, ja ci pomogę, nie wiadomo co zrobię, bo to nie o to chodzi, trzeba po prostu z tą osobą być.
Myślę, że najlepszym rozwiązaniem jest skierowanie Zachęcenie takiej osoby do skierowania się do psychologa.
Psychoterapia i farmakoterapia mogą mieć duże znaczenie w pomaganiu osobom w depresji. Badania dowodzą, że najkorzystniejsze jest łączenie psycho- i farmakoterapii. Tym niemniej bardzo często dzieje się tak, że wystarcza tylko oddziaływanie psychoterapeutyczne bez wsparcia ze strony lekarza psychiatry. Jeżeli mówimy o psychoterapii, to tutaj przede wszystkim ważne jest, żeby skontaktować się z energią, ponieważ w depresji mówimy o zablokowaniu energii. Zablokowana energia, zablokowane wyrażanie pewnych emocji powoduje to, że człowiek przestaje mieć taką, to co nazywamy werwą życiową, przestaje być zdolny do tego, żeby realizować codzienne zadania. W związku z czym dobrze by było odnaleźć źródło energii.